Dobra, wchodzimy, robimy teraz breache. Słuchajcie, jeżeli chodzi o breache, najpierw wyczyście sobie całą mapę, czyli po raz kolejny szukacie sobie rare mobów, wszystkie czaszki, które się pojawią na mapce, zabijacie i tyle. Tutaj nie trzeba wam tłumaczyć, więc wracam do was dosłownie, jak to skończę i pokażę wam, na czym polega breach. A czemu należy wyczyścić całą mapę? Bo breach będzie wam, no nie będę pieprzył, gargantuiczne ilości mobów respił i chcecie po prostu mieć wszystkie, a jak nie wszystkie, to lwią część potworów dookoła breacha zabitą, żebyście się potem nie wpieprzyli w moby z mapy i w moby z breacha, bo po prostu jak wam się wygenerują, nie wiem, z 3-4 rare moby, no to mogą was zone-shotować. Też nie o to chodzi, żeby się wywrócić bez sensu. Tu już mam breacha, widzicie, jest ta łapka, to jest nasze uruchomienie breacha, więc wyczyśćmy sobie najpierw dookoła wszystko. Też dlaczego nalegam na czyszczenie tego? Słuchajcie, to jest ważne, żeby wam to powiedzieć. Mimo że macie 6 portali, jeżeli zginiecie na mapie, mapa się na chwilę obecną zamyka. Nie wiem, czy oni to będą zmieniać, czy będą planować to zmieniać, czy to jest bug, czy to tak wymyślili sobie, ale jak raz się wywrócicie na mapce, to mapka wam się zamknie i tyle. I nie będziecie mogli już do niej wrócić. I wszystkie opcje w środku, czyli te dodatki właśnie w postaci breacha, w postaci tych wszystkich addonów, plus jeden monster level, rytuału, z czego by się nie robili, no to tego już po prostu nie ma. Możecie jakby ten samo oczko teraz w Atlasie odpalić i iść dalej, ale wszystkie dodatki, które mieliście wcześniej, wam przepadają, więc nie polecam się wywracać, tak wam powiem. Nie polecam się wywracać, bo szkoda waszych map. Dobrze, skończyliśmy mapkę, to sobie mogę wyłączyć, bo nie potrzebuję tego. To było z kapliczki w razie czego. Lecimy teraz do breacha i już wam tłumaczę, na czym breach polega. No tak jak mówiłem, rozciąga się taka aura wielka, która pochłania całą mapę, okrężnie idąc od waszego breacha do zewnątrz. I teraz od razu wam mówię, to nie jest jedna z prostszych mechanik, jeżeli chodzi o przetrwanie, bo mechanicznie to wy to odpalacie, zależy wam na tym, żeby odbiegać od tego i jak najwięcej collapsed handów otwierać po drodze. Zobaczcie, na pewno nie przegapicie, bo to jest taka fioletowa rączka, która jest no, napisana też fioletową czcionką, nie? A raczej fioletowy ma background, więc no nie jesteście w stanie tego przegapić, nie pomylicie tego na pewno z niczym. Musicie mieć albo bardzo dobrą przeżywalność, dużo evasion ratingu, sporo armora i bloka, albo bardzo dużo damage'a, które wam to pozwoli przeżyć i tyle. I zawsze sobie zaplanujcie i wybierzcie jedną drogę, w którą będziecie biegli, bo raczej no, nie zdążycie wszędzie biec, bo to jest czasowe, więc ja sobie pobiegnę tędy na przykład i będę biegł w tamtą stronę do dołu, bo tu będę mógł zahaczyć o to, o to, o to na przykład, nie? Tak robimy. Odpalam, widzicie, rozciąga się do zewnątrz i zaczynamy zabijać moby. I zawsze się kierujemy do zewnątrz. Wiadomo, tempo ustala wasza postać i to, jak jesteście żywotni, jak przeżywacie dużo, jak jesteście w stanie, no, sobie pozwolić. Dobrze, mamy clasped hand pierwszy, nie collapsed hand, to moja wina, mój błąd. Otwieram od razu. Tam jeszcze była jedna, ale to nic, już nie będziemy tam wracać. Lecimy dalej do zewnątrz. Kolejna jest, kolejną otwieramy, zobaczcie, pyk. Super. Lecimy dalej. Drop rate tu jest akurat porąbany kompletnie. Porąbany drop rate. Otwieramy kolejną. Otwieramy kolejną. Im więcej otworzycie, tym lepiej. Tyle wam powiem. Zeskakujemy sobie na dół, bo mamy movement skille. No i tak to właśnie wygląda. Rozciągać to do zewnątrz i wy zabijacie, ile wlezie mobów, bo drop rate tutaj jest naprawdę nie z tej ziemi.
Też nie będę wam mówił, żebyście lecieli na łeb na szyję, bo to nie o to chodzi, żeby się tu wyrżnąć, a jak widzicie, nawet ja sporo życia tracę, mimo że jestem dość wytrzymały. Skończył się czas, to się wciąga do środka i się po prostu breach kończy. Oczywiście ta mechanika ligowa wygląda zupełnie inaczej, jeżeli w Atlasie wybierzemy sobie breache i porozdajemy sobie tam wszystko. Wiecie, to bardzo, bardzo dużo jest tej rzeczy i związanych z rytuałem, i związanych z delirium, i związanych z bossingiem, i związanych z ekspedycją, więc tak, ale te podstawowe wyglądają dokładnie w ten sposób. Czy dropu jest dużo? No, uważam, że tak. Jest bardzo dużo dropu. Często dropiły mi tutaj naprawdę wielokrotnie exile pod rząd, katalisty, do których zaraz przejdziemy, bo to właśnie o nie nam chodzi z tego wszystkiego. Coś możemy wyrzucić, zabrać sobie to, możemy na przykład to zamienić, super. Czy chociażby naprawdę pokaźna ilość Divine Orbów, które też sprzedałem już po 8 egzaltów sztuka na dzień dzisiejszy, z tego co kojarzę. Tak to wygląda, to był breach. I teraz co się z tych breachy dostaje, jeszcze wam powiem. Dobrze, już lecimy do miasta, już wam pokazuję i tłumaczę. To buy sell, tu raczej nie chcemy nic sprzedawać, tylko chcemy disenchantować, bo potrzebuję cholera. Mana Energy Shield, o, to są dwa itemy, które na pewno się sprzedadzą. <laughs> No, zdecydowanie, to jest niezłe. I teraz zobaczcie, dwa itemy od razu na sell. Od razu sobie wrzucę je za jednego egzalta. Zobaczymy, niech sobie tam już zarabiają na siebie pieniądze, niech mapa się zwraca pomału. Pyk, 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 pyk. Już nawet nie będę sprawdzał cenowo, jak się za szybko odezwą ludzie, to po prostu ich nie sprzedam i tyle. Kolejny prekursor tablet wyleciał, więc już też wiecie, jak to się zdobywa. Po prostu grając, kurde, w grę i robiąc mapy. Tyle. <laughs> To jest jakby nie trzeba tłumaczyć. I teraz tak, tu mam kolejną mapkę. No, zostawię sobie piątkę i szóstkę, żeby to wam szybko pokazać. Catalyst. Zobaczcie. Szukamy katalistów, ja to pewnie mam gdzieś odłożone. Ja mam zakładkę olejki, tutaj są różne katalisty i też nagrody z innych map, jak chociażby właśnie artefakty, do których zaraz przejdziemy, czy chociażby distilled, różne rzeczy, do których też również zaraz przejdziemy. Dobra, zacznijmy od katalistów. Są różne rodzaje katalistów i nimi wzmacniacie pierścienie oraz amulety. Naprawdę bardzo dużo rodzajów jest, jak widzicie, mam ich trochę, ale najlepiej wam to pokażę na Currency Exchange'u i dam I, nie I have, tylko I need chcę, I want i weźmy sobie w Breach i zobaczcie, jest tyle katalistów. Każdy dodaje różne rzeczy. Ten enhancuje życie, ten enhancuje manę, ten zwiększa defy, ten cold modifiery, fire modifiery, ten atrybuty, ten lightning modifiery, ten fizyczne, ten attack modifier, speed, chaos i caster modifier, więc tym można naprawdę wzmacniać dużo rzeczy na ringu. Co najprościej jest, jak macie 100 życia i nawrzucacie sobie tych katalistów, to będziecie mieli, nie wiem, 125. Maximum quality jest 20%, więc prawdopodobnie o 20% zwiększy wam wszystko. W późniejszym czasie zbieracie też breach splintery, z których tworzycie breach stone'a, czyli jedną wielką mapę opartą właśnie na tej mechanice. Tam się też prawdopodobnie pojawiają bossy z breacha i wiele innych mechanik. Co jeszcze jest z breachami związane?
BREACH, czy znajdę ringa? Może wam wylecieć Breach Ring, który ma maksimum quality 50%, a nie 20%. Więc jeżeli do niego bym nawciskał teraz fizycznych modyfikatorów, to prawdopodobnie zwiększyłoby mi Phys Damage to Attacks o 50% w tym ringu. Co jest super opcją. Dobrze, pierwsza mechanika z głowy. Lecimy do kolejnej. Jak dalej oglądasz ten film, zostaw proszę łapkę w górę i ewentualnie skomentuj, czy ci się podoba sposób prowadzenia tych odcinków, bo to mi dużo powie i dużo też pokaże. I też chciałbym podziękować naprawdę za lwią część nowych subskrypcji i wyświetleń pod tą serią z PoE, bo przynajmniej wiem, że wam się podoba, co mnie bardzo cieszy. Delirium możemy machnąć. Dobrze, zacznijmy sobie teraz Delirium. Delirium to oczywiście, żebyście się nie zdziwili, taka ikonka, czyli taki, powiedziałbym, że mięśniak na początku, ale widzicie, jak to wygląda. Takie coś. Idziemy do mapy z Delirium. Otworzyliśmy Hidden Grotto, lecimy. Hidden Grotto właściwie. Delirium jest banalne, macie to lusterko, widzicie, takie kryształowe, przyciąga was, odwraca się do was normalnie, chce was aż polizać. Wchodzicie w nie, cały świat wam się wyszarza, jesteście w tym wymiarze i tutaj musicie zapierdzielać, bo szukacie takich przestrzeni z kryształami, znaczy będę tłumaczył w trakcie chodzenia. Szukamy takich przestrzeni, widzicie, moby się respią z tego, poza zwykłymi mobami na mapie respią się jeszcze dodatkowe z Delirium i szukamy takich przestrzeni z kryształami, żeby tych mobów narespić jak najwięcej i zabić jak najwięcej, ponieważ jak widzicie dobrze, tu koło życia, o, to jest ta kryształowa przestrzeń, dobra, widzicie? Pękła, respiło się więcej mobów, a my lecimy dalej, tu trzeba zapierdzielać, im szybciej, tym lepiej. Kolejna kryształowa, boom. Wysadzamy te moby i lecimy dalej. No, na Delirium trzeba też mieć mocną postać, ogólnie na każdą mechanikę ligową trzeba mieć albo szybką postać, albo wytrzymałą postać, albo najlepiej obie te kwestie, ok? Ale my nie o tym. Też pytaliście się o mojego builda, on jest cały czas w budowie, bo wymyślam go sam. Mogę coś takiego stworzyć, jak będzie więcej propozycji, możecie mi ewentualnie też skomentować, czy chcecie builda z mojego Melasa, bo sporo ludzi mówi, że się Melakiem nie da grać. No nie wiem, ja się dobrze bawię. Dobrze, kolejne. I jak widzicie, nabijają nasze nagrody. Już mamy dwa. No chcemy dobić tak najlepiej do 5, zobaczymy, czy się uda. Może się nie udać, ale im więcej tych mobów zabijamy, im więcej tych luster odhaczamy, tym jest lepiej. I też od razu wam powiem, nad maną, tu koło many macie taką ikonkę dwóch jakby przewinięcia, ok? Dwóch trójkącików. Jak to klikniecie, to wam się skończy od razu Delirium. Przejdzie do końca i wam się ta mechanika wyłączy i zostaniecie po prostu na mapie. Tylko że dropy się wysypią te, które do tej pory zebraliście, ok? Więc jeżeli stwierdzacie, cholera, nie dam rady, to jest za trudne, czy zaraz zginę, to kliknijcie sobie to i to wam wyłączy mechanikę, ok? A jeżeli dobrze się bawicie i dajecie radę, to śmiało kończycie całe, bo dostaniecie po prostu więcej nagród. Dobrze, lecę tak, tu nie ma nic innego do tłumaczenia. Tak wygląda właśnie Delirium. Dokładnie w ten sposób wygląda Delirium. Pędzicie i tyle. Ok, ja tu mam esencję jeszcze, bo po drodze oczywiście przypominam wam, że mam esencję. Delirium mi się skończyło, więc nawet nie trwało za długo. I wyleciały mi 3 Distilled Guild, czyli nagroda z Delirium. No i tam jakieś jeszcze dropy, mniejsze czy większe z Essence Moba i z tego, co tutaj stało. Exalcik, więc zawsze do przodu, ok?
Pamiętajcie, Exalt to jest główna waluta do handlu. Dobra, kończę mapę szybko, żeby już nie stracić, bo szkoda mi zawsze wychodzić z map przed czasem. I zaraz do was wracam już, jak będę wam tłumaczył, czym są te distilled rzeczy, bo to jest coś, na czym się powinniście IMO skupić w pierwszej kolejności i gwarantuję wam, że to wam wzmocni postać gargantu kurwa icznie. Gargantuicznie. Pa, pa, parara, pa, para, para, pam. Gdzie są, gdzie są, gdzie są czaszki? O, gdzie są, gdzie są, gdzie są czaszki? Do widzenia, panie bossie. Dobrze było pana znać. Dzień dobry, to dla pana. Naprawdę. To również dla pana. Niech pan się przywita. Tak jest. Dobrze, no i to również dla pana. Super. Egzalcik jeszcze na koniec. Dziękuję bardzo. Spadamy do miasta. Teraz słuchajcie, o co chodzi z tymi Distilled Ire i tak dalej. Już wam tłumaczę. Aha. Dobra, syf. Tu sobie salvage'ujmy od razu, jep, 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 okej. Tu sobie zisenchantujmy, jep, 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 okej. Schowajmy rzeczy i już wam tłumaczę. Dobra. Olejki, super. Również mam ich trochę i wam już tutaj pokażę w podstawie, no nie wiem, wezmę ten, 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 te dwa chcę na przykład, ok. Czyli tak, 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 te dwa chcę też, nawet trzy, te też chcę trzy. No niestety nie mam więcej, bo ja je na bieżąco sprzedaję, ale na tej podstawie już wam coś będę mógł wytłumaczyć, ok. Tych olejków również jest sporo, Currency Exchange, ja chcę, weźmy sobie teraz. Delirium jest. Jest Distilled Ire, Guilt, Greed, no widzicie, Disgust, dużo ich jest, prawda? Nie będę tego tłumaczył. Tu również zbieracie simulacrum splintery, z których tworzycie simulacrum, czyli mapę opartą na tej mechanice. Dobra, jak to działa? Zobaczcie. Klikacie sobie na któryś z tych olejków prawy. Odpala wam się okienko Instilling. I co tu robicie? Robicie, tylko czy coś mi się zesra, int mi spadnie. Dobra, trudno. Jak widzicie, ja mam Allocate Sharpened Claw na taki jasno-niebieski, wręcz taki w biel, w błękit wchodzące. To mi dodaje 25% increase attack damage. I powiecie sobie, ja pierdolę, jak to? Zobaczcie. Zakładam to i moje drzewko wygląda następująco i bez połączenia żadnego mam wzięte to. Jak do cholery? No właśnie z tego naszyjnika, z tego instilowania tymi właśnie distilled rzeczami. I teraz tak, pewnie jakaś mądra głowa już zrobiła, są jakieś pewnie kombinacje tego, trzy na przykład nie dają nic, ale dwa takie i jeden taki daje już mana regen. Jak pozamieniamy je miejscami, daje na przykład reduced enemy chance to block sword attacks. Zobaczcie, jak zamienimy ten z tym, nic nie daje. Jak zamienimy te dwa, daze build up, daze duration. Zobaczcie, Seeing Stars, to wam alokuje cat like agility, evasion rating i evasion rating if you dodged rolled recently. Zobaczcie. To nic nie daje. 60% increase stun threshold for each time you've been stunned recently. Widzicie? I to wam po prostu dodaje charm effect, to jest bardzo dużo tego. Zobaczcie, block chance, Stagger empties 50% faster, ok. Bardzo dużo fajnych rzeczy jest, zobaczcie. Zwiększony armor evasion rating, stun threshold, bardzo dużo ciekawych rzeczy można robić. Ja sobie dodałem Sharpened Claw, bo brakowało mi delikatnie damage'a. Dzięki temu damage'a mi nie brakuje. Na pewno jest jakaś mądra głowa, która zrobiła już listę wszystkich możliwych kombinacji. Im rzadsze olejki, tym pewnie ciekawsze są rzeczy do wzięcia. Podejrzewam, że można brać takie notki jakieś mega najdalej wysunięte w drzewkach, na przykład to, Pure Power, czy nie wiem, Volcanic Skin, czy na przykład można sobie wziąć Slippery Ice, takie wiecie, rzeczy naprawdę totalnie z dupy wysunięte. Polymathy na przykład wziąć, 10% zwiększonych atrybutów. I to byłoby zajebiste dla mnie w momencie, kiedy bym na przykład chciał sobie wziąć Giant's Blood, czyli że trzymam dwuręczną broń w jednej ręce, ale wymaga ode mnie 3 razy tyle siły. Można kombinować. Delirium również uważam za zamknięte. Tutaj basta, bo obiecałem wam krótsze filmy, bardziej treściwe, więc rytuały i ekspedycje będą w kolejnym filmie, który się jeszcze dziś pojawi. Dzięki za wszystkie łapki w górę, jest nas prawie 10 tysięcy, naprawdę cieszę się, że tak ciepło mnie przyjęliście w światku poe 2. I co, pojawią się też poradniki, jak zdobywać currency, jak zdobywać trzeci i czwarty punkt ascendencji, jak taktyki na dane bossy w kampanii, bo też wiem, że dużo osób jeszcze jest w akcie pierwszym, drugim, trzecim na Cruelu, jeszcze nie wyszło z kampanii, nie zapominam o was, nie każdy jest w endgame'ie, więc spokojnie, wszystko nadchodzi z mojej strony. A jak już dobrze wiecie, wytłumaczę wam tak, że naprawdę nawet ślepy da sobie radę. Mam przynajmniej taką nadzieję, że tak się wydarzy. Trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo. Cześć!